Moi drodzy, nadszedł ten czas na trzy, dwa, jeden. Będąc dzieckiem miałem tylko dwa marzenia. Oprócz zostania wrestlerem, chciałem zawsze zdobyć swój srebrny przycisk YouTube i skoczyć ze spadochronem tak jak bohaterowie filmu Point Break. Dzisiaj te marzenia mogę śmiało realizować, bo to właśnie wasza zasługa doprowadziła mnie do momentu, w którym teraz się znajduję. Przed rozpoczęciem filmu chciałem wam bardzo podziękować za to, że jesteście razem ze mną i pomagacie mi tworzyć ten wspaniały kanał, a ja zawsze staram się wam dostarczać rozrywkę na jak najwyższym poziomie.
Uuu, widzowie, zaczynamy pierwszą część tego filmu, czyli unboxing srebrnego przycisku YouTube. Ładna lokalizacja, ładnie ja ubrany, więc czas na historyczny moment tego kanału, czas na opening, więc chodźcie razem ze mną, bo szybko się taki nie zdarzy, chyba że na milion. Ale to poczekajmy jeszcze chwilkę, poczekajmy jeszcze chwilkę. Także było huczne otwarcie, to sobie szybko biorę stąd. Dobra, może nie będę wyrzucał daleko. <laughs> Widzowie, udało. O nie, dobra, nie. Mamy tutaj piękny list z gratulacjami, więc tak jak sami widzicie, od menadżera YouTube'a Nila Mohana. Tutaj mamy też taką plakietkę, że jest to oryginalny przycisk, nie żadna podróbka z Chin. <laughs> Nie, ale dobra. Nie mogę, nie mogę na niego popatrzeć. Robię to na trzy cztery. Zabieram ten list, ja sobie go tu przeczytam jeszcze. Ej, ale fajny, o Jezus, już widzę, jak tam się odbija to. Ja sobie go na razie przymknę. Do you remember your first subscriber? Dobra. <laughs> Jak się go wyciąga. Dobra, ja robiłem lepsze. Oczywiście, że robiłem lepsze.
Dajcie tego Boscha.
Pa, jebie! A, ale urwał!
Tam mamy jakieś jeszcze duperele, ale najpierw sobie wyciągnę ten przycisk. Jest dobra baza, jest dobra baza. Dziękuję wam jeszcze raz bardzo serdecznie za te sto tysięcy subskrypcji, że mogę to trzymać. Naprawdę nie wierzę w to, że to trzymam. Ogólnie uważam... Mm, ja oceniam teraz pod kątem wykonania, czy ja ten brązowy przycisk czasami lepiej nie wykonałem, bo ja tutaj bym się doczepił do paru detali. Nie no, żartuję, jest świetny. Piotr Nakson Lubaś jest tutaj napisane, tak chciałem, żeby było napisane, bo wiecie, Naksonów może być kilku, choć kto może się nazwać Nakson, wiadomo, że mam weryfikację, ale chciałem, żeby to było właśnie indywidualne z podkreśleniem nazwiska, bo jest to dla mnie, wiecie, taka nagroda też personalna za to, że nagrywałem już sześć lat na YouTubie, jest to mój szósty rok, więc jest to dla mnie takie fajne wyróżnienie. Naprawdę, przynajmniej mam taką nagrodę już, taką namacalną, że tworzyłem jakieś filmy na YouTubie, że to nie jest tak, że o, miałem pięć tysięcy subskrypcji i przestałem działać, tylko już miałem to jest to, że mogę, wiecie, dzieciom za dziesięć lat pokazać, ej, pff, stary był youtuberem, o, o, wiecie o co chodzi. No to co, widzowie, no to czekamy teraz na złoty, mamy, że będzie jak najszybciej, ale chciałbym, żeby on nie był, wiecie, dobity jakimiś pustymi subskrypcjami czy tam shortsów. Wiadomo, że shortsy inaczej działają niż filmy, ale ja bym chciał teraz na przykład milion zbudować naszą społecznością, żeby to Latało. Z tego całego unboxingu przed drugą częścią chciałbym, żebyście zapamiętali jedno zdanie w tym filmie. Dosłownie jedno zdanie z tego filmu to moje motto.
Coco Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie?
Chcę, żebyśmy stworzyli, wiecie, tak jak ten malutki Piotruś mówił, że chcemy zwojować internet. To jest moje motto między przedziałem sto tysięcy subskrypcji a milionem. Dla mnie to jest dopiero sporting. Osoby, które wiedzą, co może znaczyć to zdanie, no to...
Będzie się działo!
Dobra, lecimy. Le... Dosłownie.
Peter, jak się czujesz przed skokiem?
Jak co dzień.
Jak co dzień? Codziennie skaczesz?
No, z łóżka, z krzesła.
Denerwujesz się o swojego szwagra?
Bardzo.
Godzinę przed skokiem poznałem mojego tandem pilota, pana Marcina, który skakał między innymi z Fausti. A ja w międzyczasie poszedłem się ubrać i zacząłem szkolenie. Co prawda chciałem wziąć strój na przykład jednorożca albo krowy, ale uznałem, że to by był głupi pomysł, gdyby jednak coś miało nie wyjść, a mieliby mnie w takim stroju zaskrobywać.
Pasuje? Co? No jest git, jest git.
Kaptura nie ma?
Tyłem do mnie, tutaj lewa noga, tą drugą pętelkę prawa. O, tu ramionka. Wystawione jak za balkon, to robi duże wrażenie, uprzedzam, to jest mocne doświadczenie. Łapiesz dokładnie tak jak teraz za uprząż, łokcie do tyłu, do tyłu przy ciele, nogi złączone i starasz się sięgnąć w dół i do tyłu tam pod kadłub samolotu spust. Jednocześnie głowa do tyłu.
Nogi złączone, ugięte, bioderka wypchnięte, głowa do tyłu, ręce na uprzęży. Do momentu, aż poczujesz ten sygnał taki.
Bark, nogi ugięte, złączone, złączone między moimi, aż przez cały czas spadania. Bioderko wypchnięte, o taka wygięta łódeczka, głowa do tyłu. Po sygnale w ramię możesz uwolnić ręce, luźniutko, spokojnie, nie, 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 spina, nie musisz tak spinać.
Tutaj mamy <laughs> z metr pięćdziesiąt, kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa wysoko, kurwa i pan Paweł, no.
No Cześć.
Cześć. Powiedz nam, co będziesz dzisiaj robił?
Będę skakał ze spadochronem.
I skąd taki pomysł?
Z okazji stu tysięcy subskrypcji na moim kanale chciałem podziękować moim widzom. Marzyłem zawsze o tym, odkąd zobaczyłem serial, znaczy film Point Break, jak tam skaczą e, właśnie Patrick Swayze i tak dalej, więc od dzieciaka o tym marzyłem, żeby wykonać taki skok. No i dzisiaj nadarzyła się taka okazja, może przeżyję, a jak nie, no to hasło do mojego konta na YouTubie to kotek jeden dwa trzy. <laughs> Ciekawość, jak to jest na tej belce. Trochę się boję, co, co się będzie działo w głowie.
Kryzys tak naprawdę to jest trzeci, czwarty skok. Nie, pier... Nie pierwszy, bo pierwszy to jest raz kość za obiery.
Tell me something, it might just take the pain away. See, I've been thinking a million things I wanna say. Now I'm looking in your eyes, but I'm wondering too late.
See, I'm trying to keep it cool while I'm hovering for the kiss. 'Cause I've been needing you like old-fashioned orange slice, sweet like daiquiri with strawberries.
W oczekiwaniu na lot Piotrka. Pozytywne wibracje.
No, it's never been the right time. Like we're holding back the story.
Piotrek, jesteśmy na dwóch tysiącach metrów. Jak samopoczucie?
Jest dobrze, jest dobrze.
Dobrze, zero stresu?
Zero. Aż niepokojąco, niepokojący brak stresu.
No dobrze. Czy pozdrawiamy kogoś z tej wysokości?
Pozdrawiam całą rodzinę i moich widzów.
See,
Ja pierdolę.
Nie do opisania, co?
Ale chłopie pięknie. Zero.
Piąteczka.
Piąteczka.
<laughs> Wszystko działa.
Muszę się napawać chwilę. Naprawdę wspaniale tu jest.
No. To jest to największe ryzyko tutaj, że to się może spodobać, wiesz?
<laughs> Mi się właśnie podoba.
Ale tam jest dwie osoby, widać?
No.
Tak?
Chyba tak. To się, wiesz.
No to najbardziej się zgadza.
Już nie dziwię ci się, dlaczego to lubisz.
Nadlatuje Nakson. sto tysięcy subskrypcji w górze.
O, macha, to on sto procent.
I nogi do góry.
A, jazda!
Piąteczka.
O, super.
Piąteczka.
O, dzięki chłopaki.
Jak było?
Zaraz, oj, czekaj, sobie poluzuję troszkę. Zdejmę sobie to. Superancko, no nawet nie wiem, kiedy to się wydarzyło. Jezus, chyba to pokochałem. <laughs>
To jest to ryzyko.
Marcin, dzięki jeszcze raz.
Piotruś, dziękuję bardzo. Chodźcie sobie chłopy selfie zrobimy. Juhu.
<laughs> Dzięki za skok jeszcze raz.
Dziękujemy ci bardzo również. Piąteczka frajdy.
Przeżyłem. Udało się. Nie tym razem, tym razem się...
Powiedziałbym, że śmy.
<laughs>
Jak było?
Superancko.
Tak, tak.
Skoczyłbym jeszcze raz zaraz. <laughs> Już to drugi zamówiłem.